Wokół nas istnieje wiele takich miejsc jak to, pozostawione same sobie, popadają w ruinę, nikt się nimi nie interesuje, ani władze państwowe, ani samorządowe, ale wbrew pozorom stwarzają one szansę na zbudowanie czegoś nowego. I tak stało się tutaj, w starej zajezdni we Wrocławiu. Organizacje pozarządowe wyremontowały już część budynku i teraz tuż za ścianą trwa wielkie otwarcie Centrum Mediów Społecznych i Alternatywnych. Zobaczmy, co się tam dzieje.
Chcieliśmy się z Państwem podzielić naszą radością, bo od niedawna jesteśmy użytkownikiem frontu tego wielkiego budynku i właśnie to miejsce frontowe ma być takim zagłębiem wspierania młodych liderów i pracy środowiskowej, która, mam nadzieję, że zmieni świat, ale przede wszystkim zmieni oblicze Dolnego Śląska. A teraz namawiam Państwa na to, żeby założyć jeszcze na kilkanaście minut okrycia wierzchnie i przejść z nami przez właśnie różne elementy tej wielkiej budowli. Za braćmi Golec należałoby powiedzieć, tu na razie jest sklepisko, ale będzie San Francisco. My też jesteśmy na razie golcami i liczymy na to, że namówimy wielu sponsorów do tego, żeby się wybrali z nami w tą podróż. W podróż, która, mam nadzieję, przyniesie dwa bardzo fajne projekty tutaj. To znaczy Centrum Mediów Społecznych i Alternatywnych, miejsce spotkań młodzieży z mediami, ludzi, obywateli, działaczy z mediami i ludzi, którzy będą chcieli poprzez media komunikować się ze swoimi społecznościami lokalnymi. Chcę powiedzieć, że przed chwilą podpisałem umowę z kierownikiem budowy, czyli wchodzimy tutaj legalnie, a Państwo u góry przy lampce szampana zobaczycie wizualizację naszych planów.
Pierwsze piętro tego budynku ma stać się pracownią animatorów projektów międzykulturowych, czyli miejscem spotkań ludzi z Europy, którzy po powrocie do swoich domów, mamy nadzieję, będą organizować swoich sąsiadów, swoich przyjaciół w różne działania społeczne. A parter tego budynku ma stać się miejscem spotkań ludzi z Wrocławia, ale także zapleczem gastronomicznym dla naszych projektów, ale też dla innych projektów, czyli będzie to restauracja z dużą kuchnią, z możliwością działań cateringowych.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank.
Otwarcie było szumne, plany są naprawdę imponujące, ale czemu właściwie ma służyć ta inicjatywa? Spytajmy głównego organizatora Roberta Drogosia. Robert, media społeczne i alternatywne, co to właściwie jest?
To przede wszystkim media, które jako główny punkt ciężkości nie stawiają komercyjnych działań, a działania społeczne, alternatywne, bo robione w cudzysłowie nie przez profesjonalistów, tylko przez ludzi, którzy, pasjonatów tak naprawdę, którzy chcą pokazać tą tematykę i uczynić ją atrakcyjną dla widza.
I czemu to ma służyć? Powiększeniu świadomości społecznej? Jaki jest cel?
Przede wszystkim media społeczne są zaangażowane społecznie, czyli dążą do jakiejś zmiany społecznej, chcą wzbudzać postawy obywatelskie, prozdrowotne, takie postawy, w których wspólne działania obywatelskie stają się kluczem do zmiany naszej rzeczywistości, do tego, żeby żyło nam się lepiej.
I stąd dzisiejszy przegląd, tak?
Tak jest. Dziś chcemy pobudzić obywateli Wrocławia do tego, żeby wraz z nami prześledzili różne kampanie, które były realizowane w Polsce i w Europie. I chcemy podyskutować o tym, jak skutecznie realizować takie kampanie, co zrobić, żebyśmy my, obywatele, chcieli je oglądać i chcieli zmieniać swoje postawy.
Trwa w tej chwili przegląd reklamy społecznej, więc zajrzyjmy do tej sali.
Tato, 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 a ty umiesz czytać?
Czytanie uczy myślenia. Czytanie rozwija wrażliwość i wyobraźnię. Czytanie pomaga zrozumieć siebie i świat.
No to umiesz czytać czy nie?
Oczywiście.
Przedstawiam Państwu pana Tomasza Sobierajskiego, doktora socjologii. Podobała się reklama społeczna?
Tak, bardzo. Ja towarzyszę temu przeglądowi już od początku, czyli od zeszłego roku. Mija rok, odkąd jeździmy po całym kraju i jak najbardziej jestem sercem z reklamą społeczną.
I myśli pan, że to jest właśnie ten środek do celu? Bo tak, z jednej strony mamy regulacje prawne, które umożliwiają na przykład zakładanie spółdzielni socjalnych czy innych podmiotów ekonomii społecznej. Z drugiej strony, czy naprawdę w Polsce jest już dobry grunt do tworzenia takich organizacji? Czy my mamy tę świadomość? Jak ją pan ocenia?
Nie chciałbym jakoś dramatyzować, znaczy świadomość jest drobna, rozwija się coraz bardziej, natomiast musimy pamiętać o tym, że mimo wszystko my jesteśmy ciągle na początku tej drogi, a reklama społeczna może służyć temu, żeby pobudzać tą naszą świadomość społeczną, o ile będzie wyświetlana i o ile będzie dostępna i będzie docierała do ludzi.
A pan gdzie ostatnio pracował? Przyniósł pan swoje CV?
W Polsce żyje 10 tysięcy dorosłych osób z autyzmem. Żadna z nich nie pracuje. Szansą na pracę są dla nich przedsiębiorstwa społeczne.
Ale jak zrozumieć, że wspierając takie inicjatywy społeczne, spółdzielnie socjalne, inne przedsiębiorstwa społeczne, tak naprawdę osiągamy zysk? I to nie tylko zysk finansowy, ale taki moralny, ludzki.
No, myślę po pierwsze, że musimy uwierzyć w to, że robimy to dla nas samych, w co trudno jest czasami uwierzyć niektórym ludziom, ale myślę, że tutaj też jest potrzebna edukacja już od samego początku. To znaczy dzieci już powinny być włączane w ten cały aspekt tego społeczeństwa obywatelskiego i tego, że jesteśmy pełnoprawnymi członkami tego społeczeństwa i to my decydujemy o sobie, jak było w jednej reklamie, że to nie zadecyduje za nas żaden polityk, król czy cesarz, tylko decydujemy my, po prostu my.
Jeszcze 200 tysięcy dzieci czeka na naszą pomoc.
Czy może pan krótko zdefiniować dość jasno, czym właściwie jest społeczeństwo obywatelskie?
Znaczy, bardzo krótko można było odpowiedzieć, że to jesteśmy my, ale to by było tylko społeczeństwo, ale my, którzy działamy na rzecz innych. To jest właśnie społeczeństwo obywatelskie.
Ja aktywizuję kobiety do działania.
Ja promuję Wrocław za granicą.
Ja przeciwdziałam przemocy.
Fotografuję przyrodę, zanim ją zniszczymy.
A ja nakręcam alternatywnie.
A ja robię klipy i wydaję swoje czasopismo.
Ja współpracuję z krajami rozwijającymi się.
Oprócz polityki i biznesu istnieje inny świat. Zmieniaj świat.
Czyli taki przeciętny Polak, co może zrobić, żeby tę ekonomię społeczną wspierać? Już nie mówię o tych osobach, które zakładają takie organizacje, tylko o klienteli.
Ten przeciętny Polak przede wszystkim powinien rozejrzeć się wokół siebie, to znaczy zobaczyć najpierw, co się dzieje w jego rodzinie i co można zrobić w jego rodzinie, później zobaczyć, czym można pomóc sąsiadom. Jeśli nie będzie wiedział, jak pomóc, to zgłaszać się właśnie do organizacji pozarządowych, których jest naprawdę bardzo dużo, po poradę, co zrobić u siebie na podwórku i co zrobić z innymi osobami i być może też zgłaszać się i być wolontariuszem. To jest bardzo piękna rzecz, bo to jest coś, co możemy dać odrobina czasu, który w tej chwili jest najcenniejszy, poświęcić dla innych. To jest najprostsza rzecz, ale powinniśmy zacząć od siebie tak naprawdę.
Są miejsca na świecie, które umierają z powodu braku wody. Możemy to zmienić, budując studnie i ujęcia wodne. Wystarczy 7 zł, aby zapewnić wodę dla rodziny na 6 tygodni. Potrzebna jest każda kropla pomocy. Zbieraj krople życia w wybranych sklepach.
Ja jeszcze myślę o takim innym aspekcie. Mamy na przykład firmę komercyjną, która proponuje ten sam towar, takie same usługi jak na przykład spółdzielnia socjalna. I gdzie tutaj powinien być nasz wybór i czym motywowany?
Myślę, że powinien być motywowany tym, że firma komercyjna nie wkłada bardzo ważnego elementu w tą działalność, czyli serca. Natomiast te organizacje pozarządowe, pomocowe wkładają ogromną ilość serca. No i to chociażby widać na przykładzie domów z tak zwanej spokojnej starości, gdzie kiedy zajmują się tym firmy komercyjne, które być może dostarczają nawet świetnych usług takich technicznie, ale to właśnie jest wszystko techniczne i tam nie ma serca, nie ma tego, co jest najważniejsze dla tych ludzi i dla innych ludzi po prostu.
Nie zapomnij, dzieci muszą jeść codziennie. Polska Akcja Humanitarna jest organizacją pożytku publicznego. Co roku organizuje dożywianie dzieci w szkołach.
A dlaczego ekonomia społeczna nam się opłaca? Czyli inaczej, dlaczego opłaca nam się włączenie do procesu tworzenia społeczeństwa obywatelskiego, o którym tyle się mówi, ale nie wszyscy rozumieją?
Opłaca się dlatego, że nigdy nie wiemy, kiedy my zostaniemy włączeni w ten nurt tak zwanych wykluczonych. Znaczy, większość z nas sądzi, że nam się nic złego nie przydarzy, że nie będziemy bezrobotni, że nie będziemy bezdomni, że nie dopadną nas choroby. I oby nie, oby wszyscy żyli w zdrowiu, ale niestety tak nie jest.
W dostatku.
I w związku z tym, robiąc teraz coś i pomagając, pracujemy również dla siebie albo dla naszych dzieci. Nie wiadomo, co nas spotka.
Bezkresne pustynie.
Ziemia spalona słońcem. Wyczerpujące marsze w ekstremalnych temperaturach. Dusząca spiekota. Sudan Extreme. Prawdziwy obóz przetrwania. Dla setek tysięcy ludzi, którzy cierpią z pragnienia. Nawet 5 złotych może im pomóc.
Spółdzielnie socjalne mogą liczyć na wsparcie różnych organizacji i instytucji, ale ważnym jest, aby też mogły polegać na zrozumieniu nas wszystkich. Wtedy bowiem uda nam się stworzyć polskie społeczeństwo obywatelskie.
Jeśli macie Państwo pytania dotyczące spółdzielni socjalnych lub chcecie podzielić się z nami swoimi doświadczeniami, czekamy na Wasze listy.